Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.
Dziś w programie Bank, który pomaga żywnością. Porozumienie Spółdzielni Socjalnych.
Ja jako matka samotnie wychowująca dwójkę dzieci, z zarobku, który ja zarabiam, jest, rzeczywiście jest to mały zarobek, no nie dałabym rady opłacić się, wyżywić i Bank Żywności pomaga dużo. Przynajmniej dzieciom możemy zapewnić to, żeby miały pokarm, prawda? Bo jest to i mleko, i cukier, i kasza, sery, dżemy.
Działalność Banków Żywności w Polsce, w Europie i na świecie, zainicjowana swego czasu w Stanach Zjednoczonych, polega na tym, by być partnerem wobec wielkich producentów, dużych sieci handlowych, wszędzie tam, gdzie są nadwyżki produkcji spożywczej, która z rozmaitych powodów nie może być sprzedana. I potem ta żywność zgromadzona u nas w magazynach jest dystrybuowana wedle potrzeb, wedle możliwości organizacji lokalnych działających na polu pomocy społecznej.
Ja nie pracuję, utrzymuję się tylko z renty dzieci, dzieci mają po ojcu rentę i po prostu to jest dla mnie bardzo duży plus po prostu, nie? Bo jest mąka, jest cukier, jest, idzie coś upiec, tam idzie zrobić po prostu kluski, idzie coś pokombinować po prostu.
Szefie, dostawa przyjechała.
Tak? Przekaż panom, żeby przygotowali wózki na rampie.
Dobrze, to ja idę.
Dziękuję. Niezmiernie ważnym programem, który realizują banki żywności, jest Europejski Program Pomocy Żywnościowej P E A T. Na tym bazuje największa forma pomocy żywnościowej dla najuboższych mieszkańców Unii Europejskiej i tym sposobem Polski. W ubiegłym roku otrzymaliśmy trzy tysiące dwieście ton. To jest codziennie dostawa pełnego tira żywności. Jesteśmy w województwie śląskim największym realizatorem programu P E A T.
Myśmy sobie to tak ułożyli, żeby dziennie powiedzmy były te dwa przyjęcia tira, czyli towaru, czyli tak gdzieś do godziny dziesiątej przyjmujemy towar, a od godziny dziesiątej, ponieważ mamy tam trzy rampy, więc co pół godziny towar jest automatycznie wydawany na rampę i z rampy odbierany przez daną organizację.
Podstawowym odbiorcą naszej pomocy to są przede wszystkim organizacje pozarządowe, ale i placówki oświatowe. Organizacje pozarządowe, czyli nasi naturalni partnerzy przy współpracy merytorycznej z ośrodkami pomocy społecznej, yy, obejmują swoją pomocą wszystkie te osoby, które są najuboższe. Rzecz jest w tym, że nie mamy tyle towaru. Ta pomoc, która tak wielka, trzy tysiące dwieście ton, można by powiedzieć, góra jedzenia, góra posiłków, ona wystarcza zaledwie dla tych osób, które mają się najtrudniej, czyli dla osób najuboższych. Mówi się, do końca nie jest to sprawdzony wątek, że jest te, tych osób około dwunastu do piętnastu procent. W wymiarze naszego województwa mówimy o pięciuset tysiącach osób.
Szczęść Boże, witam pięknie.
Dzień dobry.
Przyjechałem po, po żywność, Ustroń.
Ustroń, tak? Ustroń, super. Jest przygotowana żywność.
Prowadzimy dla, dla bezdomnych mężczyzn i matek z dziećmi.
Ja mam tu przygotowaną, jeszcze tylko mleczko przyjedzie tak. I tu będziemy mogli za chwileczkę wszystko ładować zgodnie z wuzetką, która jest przygotowana, dobrze?
Tak, zgodnie z... Tak, dziękuję bardzo.
Zapraszam serdecznie. dwadzieścia trzy zgrzewki i cztery litry. To jest razem dwieście osiemdziesiąt litrów.
Dobra. Dobra. Jestem bardzo zadowolony z tego, że, że jest takie miejsce ratunku dla bezdomnych, którzy przychodzą do naszych domów. Mamy trzy domy dla bezdomnych. Bezdomni mężczyźni mieszkają ze mną na probostwie. Mężczyźni, a mamy dwa domy dla bezdomnych matek z dziećmi. Jeden w Wiśle Małej, to jest gmina Pszczyna, i drugi mamy w Ustroniu. W Banku Śląskim jestem po raz pierwszy awaryjnie, ponieważ stale współpracujemy z Caritasem, który dysponuje tymi samymi darami, ale akurat tak się składa, że w tym czasie Caritas akurat nic nie ma. Nie? No i z, ponieważ tych bezdomnych się nam y, przychodzi coraz więcej i to y, zwróciłem się z prośbą do Agencji Rynku Rolnego i tu do, do Banku Śląskiego o, o pomoc, żeby ich wyrzucić.
Kasza.
A kasza to do góry też.
Kasza. Dobra, te płatki panie.
W przyszłym roku będziemy obchodzić dziesięciolecie istnienia. Myślę sobie, że spojrzenie z perspektywy czasu na to, co zdołaliśmy zrobić, no myślę, że znakomicie wpisuje się w podejmowane działania w województwie śląskim w walce z problemem biedy i ubóstwa. To jest prawie dwadzieścia tysięcy ton o wartości sześćdziesięciu pięciu milionów złotych. Tyle realnie bank w tym czasie zrealizował pomocy żywnościowej. Gdyby się tak zdarzyło, że będzie tych osób coraz więcej i wam braknie tej żywności, nie będzie nowa dostawa, proszę dzwonić.
Bóg zapłać.
Póki będziemy mieli jeszcze jakikolwiek zapas, to fajnie.
Dziękuję bardzo. Bóg zapłać serdecznie. Dziękuję bardzo. Bóg zapłać.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Z Panem Bogiem. Do miłego zobaczenia. Szczęść Boże.
dwa tysiące dziesiąty rok jest ustanowiony przez Parlament Unii Europejskiej jako rok walki z głodem i wykluczeniem społecznym. Widać z tego, że problem ten istnieje we wszystkich krajach Unii Europejskiej, bo, bo faktem jest, że siedemnaście procent mieszkańców Unii Europejskiej zarabia tak mało, że nie stać te osoby i te rodziny na zaspokojenie podstawowych potrzeb. Ten parametr w Polsce wynosi trzydzieści siedem procent.
Spółdzielnie socjalne często borykają się z problemami związanymi z pozyskiwaniem unijnych dotacji. Dlatego z inicjatywy bytomskiej spółdzielni Red Hat powstało porozumienie Spółdzielni Socjalnych Województwa Śląskiego.
Powstało porozumienie, ono jest w rejestracji w tej chwili i ma za zadanie, no mówiąc kolokwialnie, żeby spółdzielcy mówili jednym głosem. Czyli po pierwsze, ponieważ posiadamy osoby, które potrafią aplikować o środki zewnętrzne, które znają procedury pozyskiwania środków P O K L, żebyśmy sami aplikowali i to na takie działania, które nam są potrzebne i użyteczne w zakresie wspierania naszej działalności.
Według przedstawicieli spółdzielni socjalnych tylko takie porozumienie umożliwi nie tylko sprawniejszą działalność, ale też zapewni lepszą reprezentację spółdzielni wobec resortów nadrzędnych, czyli Ministerstw Pracy i Polityki Społecznej oraz Rozwoju Regionalnego, a także urzędów wojewódzkiego i marszałkowskiego. Są takie organizacje, którym zależy przede wszystkim na realizacji projektów wspierających rozwój miasta oraz pomagających jego mieszkańcom. Tak właśnie działa Żorskie Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych Progres. Przeciwdziałanie alkoholizmowi, organizacja targów pracy i edukacji czy Centrum Wolontariatu. To tylko niektóre projekty. W kolejnym programie Rynek jest dla wszystkich pokażemy także nietypowe przedsięwzięcie – wolną kampanię Niezdobytego Grodu.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.